Tutaj mamy przykład NPC-ów przyjaznych, tutaj mamy na przykład z grafiką żołnierza. No jak widać, nie atakują nas, no poruszają się w bardziej losowy sposób. Jest mały, mały bug z trzymaniem broni, spróbuję go naprawić wkrótce. Mamy również trampolinę, na którą jak wejdziemy, no ma sprężysty materiał i odbija, i skaczemy wyżej. Mamy również kilka przykładów innej broni. Oczywiście widzimy kilka egzemplarzy, jednak mają ten sam skrypt i takie samo działanie, tylko po prostu jest to przykładem, że można zmienić wygląd i na przykład skórkę broni, żeby po prostu były bardziej tak jakby no dostosować do gry lub właśnie Roblox można użyć jako platformę do gry multiplayer, więc no wiadomo, w takich grach gracze lubią mieć broń, która wygląda inaczej niż inni gracze. To, że NPC są przyjazne, nie sprawia, że są niezniszczalni. Można ich oczywiście również atakować. Tutaj mamy przykład bardzo prostego pojazdu, jest to hoverboard, jest w formie przedmiotów. Kiedy podejdziemy do niego i go zbierzemy, mamy go w naszym ekwipunku. Możemy go w różnym miejscu na mapie umieścić, kliknięcie myszy i po wejściu możemy nim jeździć. Przyspiesza prędkość poruszania się. Kiedy zejdziemy, trafia z powrotem do naszego ekwipunku i znika. Tutaj mamy przykład innych NPC-ów, właśnie to są no, przykładowe roboty właśnie, które chodzą w sposób losowy. No, oczywiście są zniszczalne. Dają dźwięk podczas zniszczenia.
Jest tutaj jeszcze tak zwany jump pad, który po wejściu zwiększa siłę skoku. Jest wykorzystywany na przykład w platformówkach lub w miejscach na przykład gdzie jest jakiś klif i z niego zeskakując, i dzięki czemuś takiego będziemy mógł doskoczyć jeszcze dalej. Trzeba nabrać no i w zależności jak szybko biegniemy lub czy czym więcej jakby energii przyłożymy, tym bardziej nas wybija. Jak widać, jest też efekt w postaci, efekt wizualny. No jak było widać, to przez chwilę staje się czarny, czyli nieaktywny, po prostu żeby kolejny gracz musiał chwilę poczekać.